W całym kraju bez pracy pozostaje prawie dwa miliony osób. Także w naszym regionie bezrobocie jest wciąż jednym z głównych problemów. Dotyka zarówno młodych, świeżo upieczonych absolwentów, jak i osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia. Jak z nim walczyć, jakiej pomocy możemy oczekiwać i jak sami możemy sobie pomóc.
Na problem bezrobocia patrzymy zazwyczaj przez pryzmat statystyk, liczb i sztywnych danych. Przynajmniej dopóty, dopóki sami go nie doświadczymy lub nie dotknie kogoś z naszych najbliższych. Pierwszym naturalnym krokiem po utracie pracy jest odwiedzenie pośredniaka i rejestracja. Co jednak dalej?
Po zarejestrowaniu się trafia Pan do swojego doradcy klienta, który przygotowuje na podstawie kwestionariusza, określa Panu profil pomocy. W ramach każdego profilu są określone działania, które urząd może zastosować później jako wsparcie do zatrudnienia Pana jako osoby bezrobotnej.
Ważną rolę odgrywa tutaj doradca zawodowy, który pomaga nam w powrocie do aktywności na rynku pracy.
Po określeniu profilu pomocy doradca klienta ustala konkretne działania, umawia się na takie terminy, które pasują osobie bezrobotnej. Ustalany jest też plan działania, w ramach którego sukcesywnie się później spotykamy i realizuje, realizujemy kolejne etapy planu działania.
Ogromnym problemem bezrobotnego może być niewielkie lub nawet zerowe doświadczenie na rynku pracy. Dotyczy to zwłaszcza młodych kończących studia lub szkołę średnią.
Jeżeli jest to osoba, która w ogóle nigdy nie pracowała, najrozsądniejszym rozwiązaniem jest poszukiwanie stażu. Jest to taka forma, która zanim osoba młoda, która jeszcze nie ma konkretnie sprecyzowanych celów zawodowych, właśnie poprzez staż może wyczuć, czy dany kierunek zawodu to jest to, co w przyszłości chce robić.
Jednym z największych atutów kandydata do pracy może okazać się dobrze sporządzone C V. Specjaliści podpowiadają, jak powinno ono wyglądać.
Ściśle powinny być określone daty i nazwy ukończenia szkół, okresy pracy i stanowiska pracy. To jest podstawa. Stanowisko pracy, które jest określone też nie zawsze pokrywa się z zakresem obowiązków, więc warto rozpisać oprócz wykonywanego stanowiska, jakie jeszcze inne rzeczy osoba w pracy wykonywała.
Pracodawcy zwracają również u potencjalnego pracownika uwagę na inne rzeczy.
Dodatkowe umiejętności i, i jakieś swoje hobby i pasje, które są praktykowane, bo nie sztuka napisać, że film, muzyka czy sport, trzeba się też na tym znać.
Zdaniem ekspertów coraz większym społecznym problemem staje się bezrobocie wśród młodych oraz osób w wieku powyżej lat pięćdziesięciu. Dlatego też powstaje coraz więcej form pomocy skierowanych właśnie do tych grup.
Najpopularniejszą formą wśród młodzieży są niewątpliwie staże i, i tych staży bardzo dużo w tym roku żeśmy rozpoczęli i realizujemy. Są również staże dla osób po pięćdziesiątym roku życia na takiej samej zasadzie. Refundujemy prace interwencyjne.
Też dla osób po pięćdziesiątym roku życia. Refundujemy składki zusowskie osobom po pięćdziesiątym roku życia. Organizujemy szkolenia indywidualne poparte zatrudnieniem.
Wysokie bezrobocie, niskie płace i niejednokrotnie kiepskie warunki zatrudnienia. To powody, które często wymieniamy, usprawiedliwiając swoją niemożność znalezienia pracy. To wszystko prawda, ale powinniśmy się zastanowić, czy nie szukamy prostych wymówek, aby tej pracy w ogóle nie szukać.